Witam, Mateusz, RC Maniacy Poznań. Słuchajcie, znajdujemy się na terenie Pałacu w Biedrusku, gdzie w sobotę odbędą się pierwsze nasze zawody DGC. Ja się po prostu spacerkiem tutaj przejdę po okolicy i opowiem Wam szczegóły, bo zadajecie mi pytania, jak to będzie wyglądało, jaki przebieg tutaj po prostu imprezy. Słuchajcie, ja napisałem, żeby być tutaj od 8 rano. Odprawa startuje o godzinie 9. Wiem, że każdy chce sobie sprawdzić jeszcze ten model, przygotować się. Także imprezę startujemy od 8 rano. Myślę, że taki całkowita już impreza po odprawie. Już wystartujemy przed 10. Pamiętajmy, jest ponad 50 zawodników. Każdemu trzeba ten. Słuchajcie, trasy są 4. Trasy są krótkie. Każda klasa modelu, czyli to i czy Extreme, czy Adventure, jedzie po tej samych trasach. Są 4 trasy, dość krótkie. My je ograniczymy, słuchajcie, czasowo przejazd każdego modelu. Czyli każdy model przejedzie 4 trasy po około 10 minut. Pamiętajmy, że jest około 50 modeli, czyli to już są naprawdę, robi się czas. Także dlatego też ograniczamy do około 10 minut przejazd każdego OS-u pojedynczo. Teraz tak, sędziów będzie 4, będzie karta zawodnika, słuchajcie, nie mam jej wydrukowanej, są już wydrukowane, nie mam tego osobiście. Ja Wam przeczytam, za co będzie punktacja. Cofnięcie w bramce, dotknięcie słupka, opuszczenie trasy, serwis modelu, użycie trapów, wyciągarki, rolka, opuszczenie bramek. Opuszczenie bramek. Każda trasa będzie miała 10 bramek, które po prostu musimy przejechać. Jeżeli model utknie na którejś, nie da rady już dalej pojechać, to po prostu liczymy punkty. Słuchajcie, te wszystkie rzeczy tu na miejscu zostaną Wam dokładnie wyjaśnione przez Krzycha, który jest tutaj współorganizatorem. Także tutaj w tej chwili, o właśnie tak jak tutaj pokazuję, tu odbędzie się odprawa naszych modeli i tutaj też będziemy jedli. Zaraz później o tym powiem resztę. Teraz, słuchajcie, Wam nie pokazuję specjalnie, w którym są miejscu. Powiem Wam tak, jest ciekawie. Ten teren tutaj pałacowy jest naprawdę ogromny. Ta część, na której odbędą się te zawody, W sobotę stamtąd wyjechała koparka. Ten teren jest po prostu przekształcany, jest, no wiadomo, tutaj no jest ogromny teren, trzeba o to wszystko dbać. Także my korzystamy sobie z tego dobrodziejstwa jakby tych wszystkich zmian, ale pod nas też zostało to wszystko wyrównane. Cały ten teren po prostu jest dla nas tam przygotowany. Trasy wam powiem, każda jest inna. Są trudne, bo łatwo nie może być. <laughs> Za coś musimy te punkty, o których wcześniej wspominałem, liczyć. Słuchajcie, więc tak, najważniejsza rzecz, nie weźcie sobie, ja nie wiem, szpilek czy coś takiego, tam jest po prostu, to jest kawałeczek lasu, taka ścieżka nie do końca utwardzona i jakieś środki na komary, na muszki. Tak, będziemy chodzić po krzakach. <laughs> I, no, to jest po prostu trial, także szpileczki białe, adidaski, jakieś czyściutkie, no sami wiecie, czegoś takiego, nie, jakieś po prostu dobre buty załóżcie do chodzenia po krzakach. Będziemy się dzielić na drużyny, każda drużyna będzie przypisana do sędziego, sędziów będzie czterech, chyba już o tym mówiłem. To wszystko tutaj na miejscu Wam po prostu też opowiemy, żebyście, bo dosyć łatwy jest regulamin, dosyć łatwe są zasady, nie ma żadnych jakichś tam udziwnień, żeby to naprawdę było wszystko jasne dla każdego. I teraz tak, odnośnie jedzenia, każdy uczestnik, ja o tym Wam mówiłem, też trzeba o tym powiedzieć, że pałac nam ten teren udostępnia po prostu za darmo. I my w ramach korzystania jakby tutaj, dlatego jest zamówiony jakby tutaj catering. Będzie grochuwa i będzie kiełbasa. Dla każdego oczywiście uczestnika, także dostaniecie przy odprawie te numerki, o których już wcześniej, czyli na model, dostaniecie jeszcze kupon właśnie tutaj na jedzonko i dostaniecie też do nagrody, która jest ufundowana przez firmę tutaj, żebym nie pomylił, RC3D. <laughs> Także ona będzie rozlosowana tutaj wśród wszystkich. Okej, teraz <laughs> myślę, czy wszystko powiedziałem wam. Więc słuchajcie, teraz tak. Naprawdę warto być tutaj przed 9 rano, żebyśmy tutaj bez nerwów sobie już się przywitali i to, bo odprawa no troszeczkę będzie trwała, musimy obejrzeć modele. Słuchajcie, jeżeli jakieś zmiany wprowadziliście w modelu, nie wiem, na przykład to był zwykły TRX z pudełka i jest pozbawiony zderzaków, takich rzeczy, słuchajcie, zgłoście mi to, bo po prostu wtedy musimy zmienić klasę. Sami wiecie, o czym mówię. Jeżeli takie zmiany bardzo mocne, nie mówię zmiana koloru, modelu, ale takie drastyczne zmiany, no to po prostu musicie mnie o tym poinformować. Okej. Oczywiście będą też tutaj, słuchajcie, napoje, tam w domu ogrodnika, tam przy samolotach, tutaj poznaniacy wiedzą, o czym mówię. Będą też napoje, <laughs> będzie piwo, będą dodatkowe porcje, oczywiście płatne, czyli zupa tam, kiełbaska z grilla będą oczywiście do kupienia osobno. Jeżeli będziecie chcieli, też można tutaj, tak właśnie specjalnie nagrałem, skorzystać z restauracji tutaj, pałacowej, oczywiście. Teren jest fajny, zabrać tutaj jest gdzie chodzić, widzicie, ja się tutaj nie nudzę, sobie właśnie podglądam to wszystko. Tylko mówię, pamiętajcie, teren, na którym jeździmy i na którym odbywają się zawody, jest terenem takim lekko dzikim, więc przygotujcie, mówię, obuwie na to. Wiecie, że to są nasze pierwsze takie zawody i chciałbym tutaj nawiązać współpracę, także pokażmy się <laughs> jako RC Maniacy tutaj Poznań, że jesteśmy fajną ekipą. Tu właściciel pałacu i cała obsługa są do nas bardzo przychylnie nastawieni. Pokażmy się z bardzo dobrej strony. To myślę, że możemy tutaj naprawdę zdziałać dużo, a wiem, że chcecie, bo takie zawody w Poznaniu są bardzo potrzebne. O, widzicie, tam podejdę, tam jest coś po renowacji, nie pamiętam, jak się nazywał ten budynek, ale to sobie do wszystkiego dojdziecie. Słuchajcie, trasy będą oczywiście te, o których mówiłem, nasze 4 OS-y będą przygotowane już wcześniej, one są już w zasadzie, nie pokazuję ich specjalnie. I teraz prośba do Was, one będą otaśmowane i w sobotę nie wchodzimy na ten teren, niech to będzie niespodzianka dla każdego. Powiem Wam tak, nawet ja, gdzie uczestniczę w tym, w szykowaniu tych tras, mam obawy co do przejazdu mojego czy modelu. Także na tym polega, słuchajcie, cały fan tego właśnie, co tutaj robimy. Także słuchajcie, jeżeli naprawdę autentycznie zobaczę tam kogoś jeszcze z modelem, zostanie zdyskwalifikowany, bo po prostu nie ma czegoś takiego, że testujemy sobie trasy przed. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałem. Jeszcze raz przypominam o środku na muchy i komary, obuwie, które nie będzie żal zniszczyć. Godzina 9 startujemy z odprawą.
Bezpieczniej jest być po prostu chwilę przed. Słuchajcie sędziego, mnie <laughs> słuchajcie oczywiście, Krzysztofa jako organizatora tutaj. Naprawdę staramy się, żeby dopiąć to na ostatni guzik, żebyście byli zadowoleni i tak samo my jako organizatorzy. Słuchajcie, do zobaczyska. Jeżeli czegoś coś pominąłem, pytajcie tutaj pod filmem, na grupie czy na stronie. Do zobaczenia, słuchajcie, w sobotę. Hej!